Jeszcze wtedy byłem głupim gnojem, nie wiedziałem, o co chodzi, wolałem iść się nachlać i nie myśleć o tym. Nie myśleć, co potem, co jak czegoś nie zrobię albo palnę jakąś głupotę. Co weekend tu impreza, dzieciak, ludziom w głowach się przewraca, to nie tak. Idziesz, bierzesz, fukasz na plecach, czyżby każdy z nich ulotnił się w oddal, czyżby każdy z nich uliczna sonda, prison break to zbrodnia, kiedyś było inaczej. Późne wieczory do nocy, kumple cały dzień jak wódka nocą, później pod kocyk. To było kiedyś, teraz jest coś innego, sam wiesz. Było, minęło i nie wróci już więcej, bo do pewnych spraw mam bezkompromisowe podejście, tak jak Kali solo na legalnym podziemiu. Jedno jest pewne, nie słucham ludzi, którzy mówią, że nie robię czegoś, bo coś im nie na rękę. Zbędne pierdolenie. Wiele przeżyłem, lecz wiele też nie zdążyłem zobaczyć. Mam sporo czasu, by nadrobić, nie warto, ale cóż zrobić. Jeden mi mówi, po co ty to nagrywasz? Co, szukasz jakiejś wytwórni, że wyda ci płytę za free? Dziwak. Robię rap dla siebie, lecz nagrywać lubię lepiej, bo kocham to zupełnie jak moją dziewczynę. Zobacz, nie ubieram wiele w rymy, bo nie zdołam wiele przekazać. Robię rap i jestem dobry, zupełnie jakbym słyszał PZ w 2004. No nie tak? To nie tani kit bez refrenu, jedna zwrotka, pierdolę ten syf, trenuj. Stare mordy, stare czasy, brat, właśnie tak.